Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie z serii Mierzymy. Jednak zanim przejdziemy do filmu, chciałabym Was poprosić o jedną rzecz, mianowicie o subskrypcję, o zasubskrybowanie mego kanału, ponieważ wszystkie moje filmy z serii Mierzymy ogląda jakoś koło 1000 osób, zazwyczaj jest to ponad 1000, przynajmniej te 1000 wyświetleń jest. A akurat na YouTubie jest taki warunek, żeby zapisać się do programu partnerskiego i móc zacząć zarabiać jakieś grosze na wyświetleniach reklam, które YouTube lokuje w moich też, między innymi w moich filmach, żeby móc zapisać się do tego programu, potrzebne jest minimum 1000 subskrypcji. Ja ten kanał na YouTubie prowadzę już ponad rok, no i tych subskrypcji mam nieco ponad 600. I właśnie subskrypcji jest troszkę ponad 600, czyli tyle osób mój kanał subskrybuje, a tych wyświetleń jest zazwyczaj dużo więcej, więc mam prośbę do tych osób, które oglądają mnie regularnie, ale nie subskrybują jeszcze, żebyście kliknęli ten przycisk pod filmem, żebyście zasubskrybowali mój kanał, żeby troszkę tych subskrypcji jednak naleciało, abym mogła w końcu się do tego programu chociaż zapisać i tak jak mówiłam, zarabiać no grosze na tych wyświetleniach, bo to jest jakaś tam, nawet nie wiem ile, bo niestety jeszcze do tego programu nie należę, ale z tego co słyszałam, to jest po prostu jakaś mała stawka za 1000 wyświetleń, więc no to na pewno <laughs> będą grosze dla takiego małego kanału, jaki ja prowadzę. Zawsze byłaby to dla mnie jakaś większa motywacja do nagrywania tych filmów. Ja poświęcam dużą część swego weekendu, żeby taki film nagrać i później zmontować. Montaż oczywiście dużo więcej czasu zajmuje niż nagranie. I troszkę mnie to właśnie demotywuje, że już tak długo nagrywam, tak długo, no już ponad rok nagrywam, a też rok temu taki cel sobie właśnie wyznaczyłam, że daję sobie rok na zdobycie tego 1000 subskrybentów. No i to się nie udało. Dlatego daję sobie drugą szansę, ale też musicie mnie w tym wesprzeć, musicie mi troszeczkę pomóc. Jeśli lubicie mnie oglądać, to bardzo proszę, żebyście <laughs> kliknęły ten jeden przycisk na dole, nic to nie kosztuje. No i już przechodzimy do filmu. A dzisiaj zapraszam Was na mierzenie ze sklepu Zara. Mam tutaj oczywiście różności, jak zwykle. Mam sporo sukienek, kilka sukienek krótkich i kilka długich. Mam też jedne spodenki, jedne spodnie i dwa topy.
Więc no taki miszmasz. Ja zazwyczaj w Zarze mam rozmiar S, więc większość z tych rzeczy będzie właśnie w rozmiarze S albo 36. Jednak niektórych modeli w danym rozmiarze w moim rozmiarze już nie było, dlatego mam na pewno jedną sukienkę w rozmiarze M. I zaczniemy od sukienki, którą mam na sobie. Jest to sukienka z dosyć dobrym składem, bo jest to mieszanka lnu, wiskozy, bawełny, ale też poliestru, chociaż wydaje mi się, że może to podszewka jest poliestrowa. Aczkolwiek ten materiał wydaje się taki bardziej naturalny. Chyba podszewka będzie bawełniana, a ten poliester jest gdzieś tutaj może w składzie. No ciężko to jest zgadnąć. Materiał wierzchni jest dosyć gruby, jest naprawdę porządny. No i się nie gniecie za bardzo ta sukienka. Jak to mają sukienki z Zary, w moim przypadku ona jest bardzo krótka. Ledwo zakrywa pośladki. No dla mnie to jest już taka długość mało komfortowa. Źle bym się czuła w takiej krótkiej sukience. Jednak górę mamy dosyć zakrytą. Dekolt jest kwadratowy, bardzo fajny i nic tutaj nie odkrywa. Delikatnie bufiaste rękawki. No i tył, który jest dosyć odkryty. Z tyłu mamy skrzyżowane takie ramionczka. Ramionczka mają regulację, więc możemy sobie to wszystko dopasować, aby w talii nam się to ładnie układało. No jednak jak widzicie, ta długość z tyłu szczególnie jest <laughs> bardzo mała. Sukienka jest bardzo, bardzo krótka przy moim wzroście, przy 1,70 m. Niestety tak to wypada. Z przodu aż tak bardzo tego nie widać jak z tyłu, bo jeszcze ten tył mam wrażenie, że tak troszeczkę właśnie się podnosi jeszcze do góry, tak trochę odstaje, więc to potęguje to wrażenie tej krótkości. Sukienka ta powoduje też troszeczkę taki lekki dyskomfort, gdy chcemy podnieść ręce, bo tak jest tutaj zszyta, że ogranicza nam troszeczkę ruchy. Jak widzicie, gdy podnoszę ramiona, tutaj się trochę rozszerza. No i ona też właśnie krępuje tak trochę te ruchy, więc nie jest do końca tak bardzo komfortowa, ale dobry ma skład, jest dosyć ładnie uszyta, porządnie. Jeżeli jesteście niższe, to myślę, że mogę Wam tą sukienkę polecić. Druga sukienka to typowo letnia sukienka, taka na plażę można powiedzieć, bo jest również dosyć krótka, też troszkę nam ciała odkrywa. Jest na zwykłych ramionczkach, zakładana jest w taki kopertowy sposób, zaraz Wam to pokażę.
Ona mnie przyciągnęła, ponieważ ma tutaj bardzo ładny haft. Na krawędziach ma właśnie takie ładne wzory wyszyte, zarówno tutaj w pionie, jak i w poziomie na dole. No i na dole ma jeszcze takie fajne frędzelki zrobione z koralików, a ja bardzo lubię takie akcenty, więc głównie dla tych koralików zamówiłam tą sukienkę. Ona jest wkładana w taki sposób troszeczkę jak kamizelka. Nie chcę tutaj za <laughs> bardzo się odkryć, ale pokażę Wam. Jedno wiązanie mamy tutaj od środka, więc tą część możemy już sobie związać tutaj, żeby to się fajnie trzymało i rzeczywiście ta strona wtedy bardzo fajnie się układa. A tą stronę też zawiązujemy sobie już na wierzchu, na zewnątrz. Także znowu w talii jest ta regulacja, możemy to sobie fajnie dopasować. Jednak widzę, że nie układa się zbyt dobrze właśnie ta prawa strona sukienki. Tutaj jest nadmiar materiału. Przy moim małym biuście jakoś tak troszeczkę ten materiał odstaje, jest go trochę za dużo i właśnie to mi się nie podoba. Nie jestem w stanie tej sukienki tak zawiązać, żeby ona się lepiej układała. Spróbuję ramionczka troszeczkę podnieść do góry, bo one są regulowane. Ok, podniosłam sobie troszeczkę te ramionczka do góry, to znaczy skróciłam je i wydaje mi się, że jest ciut lepiej. Jednak dalej coś mi tutaj przeszkadza, no troszeczkę ten materiał tutaj odstaje i nie podoba mi się to trochę. Sukienka jest zrobiona z dobrego materiału, od razu czuć to pod dłonią. Jest to w 100% bawełna, zarówno ten wierzchni materiał, jak i podszewka, bo ma też cieniutką, doszytą podszewkę na całej długości. Tył się prezentuje tak, bardzo ładnie wygląda. Mimo że jest krótka, to już tutaj tak nie odstaje mocno z tyłu jak ta poprzednia czarna. Frędzelki też dodają jej troszeczkę długości. Bardzo ładna jest, no właśnie taka sukienka fajna na lato. Będę rozważać to, czy zostanie w mojej szafie. Kolejna biała sukienka, troszkę podobna do poprzedniej, bo jest króciutka, biała na ramionczkach. Również jest zrobiona z bawełny i mamy zarówno wierzchni materiał taki jakby muślinowy, delikatny, bawełniany, jak i podszewka. Także skład naturalny na lato idealny. Ona troszeczkę się gniecie, delikatnie też może prześwitywać, no ale jest to właśnie typowo letnia sukienka, więc można jej to wybaczyć. Dół tej sukienki bardzo mi się podoba. Mamy tutaj taką falbankę na dole, dół jest rozszerzany, jest krótka, ale jeszcze no w miarę do przejścia.
Natomiast góra troszeczkę źle się układa. W tym przypadku rozmiar S wydaje się troszeczkę za mały na mnie, szczególnie w biuście. Właśnie czuję tutaj delikatny ucisk, mam wrażenie, że ona mnie trochę spłaszcza. Nie ma jakoś takiego miejsca tutaj przeznaczonego na biust. Ramionczka w tym przypadku nie są regulowane, więc jeśli chciałabym sobie tą sukienkę podnieść troszkę do góry, to ramionczka wtedy stają się zbyt luźne. No a naciągając ją tak w dół, jakoś niefajnie tutaj się układa. Trochę ten biust jest na granicy, więc ona chyba powinna być jakoś tak. Więc regulacji ramionczek w tym przypadku akurat zabrakło. Ona jest zapinana z boku na zamek, ale z tyłu ma takie guziczki przyszyte dla ozdoby, więc bardzo fajnie wygląda. Z przodu ma bardzo ładne hafty, tutaj u góry ma też koronkę. Sprawia wrażenie delikatnie takiej koszulki nocnej. Jest naprawdę taka bardzo zwiewna, romantyczna, delikatna. Na modelce bardzo mi się podobała. Jednak na mnie no właśnie troszkę na górze tutaj źle się układa. Możecie zobaczyć jeszcze z boku, jak to wygląda. No nie za ciekawie niestety. A szkoda, bo myślałam, że ta sukienka będzie moim faworytem. Przechodzimy do dłuższych sukienek, jednak dalej pozostajemy w jasnych kolorach. Mam na sobie sukienkę o długości midi, czyli tak troszkę dłuższa <laughs> niż w połowie łydki, z ogromnym rozcięciem na lewej nodze. Jak widzicie, cała ta noga tutaj się pokazuje. Spowodowane jest to tym też, że sukienka jest bardzo obcisła tutaj w rozmiarze S, jest bardzo na mnie dopasowana. Zapinamy ją na zamek po lewej stronie i przez to, że właśnie ona jest tutaj taka obcisła, to te rozcięcie od razu się pokazuje, bardzo się ten materiał rozchodzi. Jak możecie zobaczyć, sukienka prześwituje, ponieważ podszewkę ma tylko na tej części od talii i na biuście, a na dole już tej podszewki nie ma. Ona jest w taki haftowany wzór paisley, chyba tak to się nazywa. Ma delikatne marszczenie tutaj na biuście, więc powinno to się fajnie tutaj wszystko układać. Jednak znowu coś mi w niej <laughs> nie pasuje. Ramionczka, te sznureczki, które ma tutaj, one znowu nie są regulowane, ale plecy ma bardzo ładne. Ma dodane koraliki, <laughs> czyli coś, co ja bardzo lubię. Jeszcze takie właśnie marszczenie tutaj z tyłu na plecach, delikatne wycięcie.
Odcięcie takie i dół już dopasowany, długi, także na plecach bardzo ładnie wygląda. No tutaj bielizna przydałaby się cielista albo jakaś w ogóle <laughs> niewidoczna. Ja mam na sobie taką prawie białą, to bardzo widać. Ona była na stronie Zary pokazana na modelce, która wychodzi <laughs> z wody na pomoście, więc zdjęcie było tak troszeczkę z góry zrobione. Jeszcze gdy modelka miała jedną nogę zgiętą, bo miała być może ją na schodku, na drabince, wchodząc na ten pomost właśnie na wodzie, to bardzo pięknie układały jej się tutaj kształty biodra. Miała takie zaokrąglone, piękne biodra, wcięcie w talii, no i biust, i ślicznie wyglądała naprawdę. Dlatego tą sukienkę też chciałam przymierzyć. No ona ma troszeczkę za długie te ramionczka. Fajniej by było, gdyby ten biust się trzymał jakoś tak wyżej troszeczkę. Brzuszek delikatnie może podkreślać, jeśli macie, bo u mnie właśnie jest on widoczny, tak odstaje, no i jeszcze <laughs> przebija nawet kolor ciała tutaj, przebija ta opalenizna, którą mam. Jest po prostu widać, że jest ciemniej pod spodem, zabrakło tej podszewki. Moim zdaniem powinna być tutaj przynajmniej do tego rozcięcia podszewka, jakaś taka cieniutka chociaż. Podszewka tu na biuście sprawia, że nic nam nie prześwituje na szczęście. No i tak się prezentuje ta sukienka. Ja musiałabym sobie na pewno skrócić te ramionczka, bo widzicie, gdy podnoszę je do góry, to troszkę lepiej zaczyna to wyglądać. A gdybym ją miała tak nosić, to właśnie nie za bardzo by mi pasowała. Trochę źle bym się w niej czuła. Na szczęście sukienka jest zrobiona z materiału, który jest w 100% bawełniany. Kolejna sukienka w kroju troszkę podobna do poprzedniej, szczególnie na dole, bo od talii długość jest identyczna jak w przypadku tej poprzedniej kremowej. No i takie samo mamy tutaj duże rozcięcie na lewą nogę, jednak góra troszeczkę się różni, mamy tutaj sporo wycięć, mamy też podwójne ramionczka i te ramionczka nie są regulowane. Bardzo fajnie wygląda to wycięcie małe na brzuchu. Tutaj w biuście <laughs> rozmiar S niestety jest troszkę na mnie zbyt obcisły. Sukienka trochę ten biust za bardzo mi ściska i wydaje mi się, że źle się też układa tutaj na tym okrągłym wycięciu. Z tyłu wygląda tak, także te ramionczka, które tutaj są tak oddzielnie, one się z tyłu schodzą, praktycznie nachodzą na siebie i wygląda to, jakby były te ramionczka pojedyncze. I zapinana jest z tyłu na zamek. To jest sukienka znowu z bardzo dobrym składem, bo jest lniano-wiskozowa, tak pół na pół, 50 na 50%.
Także tutaj trzeba Zarę pochwalić rzeczywiście za składy tych sukienek, za to, jakich materiałów używa do szycia sukienek, bo naprawdę jest to ogromny plus. Ta sukienka w rozmiarze S również jest bardzo obcisła. Może w moim przypadku powinnam spróbować rozmiaru M. Wtedy być może tutaj na biuście lepiej by się układała. Miałabym też troszeczkę <laughs> więcej luzu tutaj, bo tak jak mnie ona mocno opina, to mam wrażenie, że powinna mieć cały czas troszkę wciągnięty brzuch i nie robić takich głębokich wdechów w tej sukience, więc no nie jest to do końca komfortowe. Ale taka opinająca sylwetkę sukienka jednak robi robotę w przypadku sylwetki. Tak ją ładnie właśnie opina, podkreśla talię przede wszystkim, więc tutaj no chyba musimy wybierać pomiędzy komfortem a wyglądem. Wydaje mi się jeszcze, że ja w zeszłym roku kupiłam w Zarze bardzo podobną sukienkę i mam taką sukienkę w szafie, podobną, nawet, znaczy nie wiem, jak ona do końca wygląda, bo mam ją w szafie, ale jeszcze ani razu nie założyłam, więc tej pewnie sobie nie zostawię. No ale okej, sprawdźmy, otwórzmy tą szafę, zobaczmy, jak ta sukienka z zeszłego roku wygląda. Sama jestem ciekawa. Mam tą sukienkę, wyciągnęłam ją z szafy. Jak widzicie, jest podobna, bo ma również wycięcia, długość ma też podobną. Jednak ona nie ma tego rozcięcia z boku na nogę, a ma rozcięcie z tyłu. Tutaj materiał jest bawełna plus poliester plus elastan, więc troszeczkę gorzej. I od razu jest to czuć <laughs> w dłoniach, że ten materiał jest gorszy. Także no kurczę, tej już nie mogę zwrócić, bo mam ją właśnie z zeszłego roku, a nawet jej ani razu nie założyłam, jest na niej metka. Więc mimo, że ta mi się troszkę bardziej podoba, ze względu też na ten skład, no to chyba ją odeślę, bo jak już wiecie, mam tą. Chyba że tą z zeszłego roku sprzedam, ale wiecie, jak to jest, nie sprzeda się oczywiście sukienki po tej samej cenie, za jaką się ją kupiło. Ja tą sukienkę mierzyłam też na swoim kanale, więc w którymś z filmików z mierzenia sukienek z Zary ona na pewno jest, możecie ją zobaczyć, jak wyglądała, jeżeli <laughs> jesteście ciekawe. No a ta się tak prezentuje. Chyba mogę Wam ją polecić. Mam na sobie kolejną sukienkę i z tą sukienką jest bardzo ciekawa rzecz związana. Mianowicie ja taką sukienkę identyczną Już na swoim kanale w tym roku mierzyłam, jednak ją wtedy odesłałam, bo była zrobiona z poliestru. I pod tamtym filmikiem nawet jedna z Was napisała mi, że szkoda właśnie, że ta sukienka jest z poliestru, bo w kraju, w którym ona mieszka, bardzo podobne sukienki są w innych kolorach i wzorach, znaczy również w kropki, tylko w innych kolorach, więc rzeczywiście właśnie zmartwiło mnie to. Ale później przeglądając sklep Zara zobaczyłam, że ta sukienka po miesiącu czy po dwóch pojawiła się i właśnie cała zrobiona z wiskozy. Jest jedynie 10 zł droższa od tej, którą ja mierzyłam wtedy. No jest zrobiona z zupełnie innego materiału, chociaż w odczuciu ten materiał jest identyczny, jest tak samo śliski, jest właśnie taki delikatnie białawy pod spodem, cieniutki, no i kurczę, no jestem bardzo zdziwiona, że na początku wypuścili ten model sukienki o identycznym wzorze i kolorze z poliestru, była 10 zł tańsza, a teraz właśnie jest już z wiskozy. No i dla mnie jest to jak najbardziej plus, dlatego <laughs> chciałam ją znowu sobie przymierzyć, bo wtedy mi się podobała, skreślam ją właśnie, jak mówiłam, ten materiał. A teraz, jeśli to jest 100% wiskoza, no tak jest też na metce, no to nie mam się do czego przyczepić. Dekolt jest bardzo ładny, jest z podwójnego materiału, z wierzchu jest tutaj taki właśnie marszczony, więc nic nie prześwituje. W talii możemy sobie ją bardzo dopasować, ściskając tutaj sznureczkami z tyłu. I ona jest też z tyłu zapinana na zamek. Tak się ten tył prezentuje, no bardzo ładnie właśnie z tyłu wygląda. Te ramionczka regulujemy sobie właśnie tutaj, gdzie jest to wiązanie, możemy sobie tak to wszystko fajnie dopasować. I znowu sukienka podkreśla bardzo ładnie sylwetkę. Także kurczę, sukienka <laughs> 10 zł różnicy, a dużo lepszy materiał. No myślę, że teraz to ją sobie zostawię. I kolejna sukienka, jak widzicie, jest to identyczny krój, jednak mamy oczywiście <laughs> inny kolor, bo tło jest brązowe, a kropeczki są takie żywo-zielone. Ale przede wszystkim różni się ta sukienka od poprzedniej materiałem. W tamtym przypadku mieliśmy 100% wiskozy, a tutaj wiskozy jest 55% i 45% to len, więc ta sukienka nie jest już tak bardzo miła dla skóry i przyjemna w dotyku, bo czuć, że to jest lniana sukienka. Na szwach gdzieś tutaj może delikatnie drapać, jeśli macie wrażliwą skórę, to będziecie to czuć, tak jak ja. I bardzo spodobał mi się właśnie kolor tej sukienki. W tym modelu była jeszcze sukienka czerwona w białe kropki, jednak już mego rozmiaru nie było. I była też biała w czarne kropki, więc wybór I był, <laughs> może jeszcze jest w niektórych rozmiarach naprawdę ogromny, z czego się cieszę. No i z tej sukienki właśnie nie było już rozmiaru S, więc ja zamówiłam sobie M-kę. I wcale ta M-ka nie jest na mnie za duża. W ogóle nie jest na mnie za duża. Ona jest, obciska mnie tak samo jak te wszystkie poprzednie sukienki w rozmiarze S. Co prawda również ją sobie tutaj mocno ścisnęłam, więc tutaj jest dopasowana, ale nawet tutaj widzicie, gdzie ma zameczek, też nigdzie nie odstaje, super się dopasowuje, więc naprawdę ciężko, kurczę, mi wytłumaczyć to, że ta M-ka jest taka wąska i taka malutka. Może to jest spowodowane tym materiałem, że jest jednak on troszeczkę bardziej sztywny, mniej elastyczny, taki grubszy troszeczkę. No i teraz mam dylemat. Dajcie mi proszę znać, która sukienka Wam bardziej się podoba, albo w której ja wyglądam lepiej, czy w tej zielonej, czy w tej brązowej. Ostatnia sukienka w tym filmie to już zupełnie inny styl. Jest to taka sukienka trochę militarna, jakby taka z kieszeniami w stylu cargo. Krótka, ale długość taka jak najbardziej w porządku do noszenia na co dzień. Z krótkim rękawkiem, takim trochę nietoperzowym, rozszerzanym i obniżonym. Ma też kołnierzyk, zapinana jest na zamek z przodu. Ten zamek całkowicie po całej długości tutaj się rozpina. Złoty zameczek, szylkretowe, takie delikatne guziki. No i w talii pasek, który trzeba by było jakoś ładniej zawiązać, żeby to się fajniej prezentowało. On jest tutaj schowany, tylko tutaj możemy go sobie związać. Z tyłu wygląda tak, że jest marszczona w talii, więc fajnie się dopasowuje. Ma też takie pagony doszyte na rękawach. No właśnie to jest taki militarny, powiedziałabym, styl. Albo taki trochę styl safari, bo jest to też taki właśnie naturalny, beżowy kolor. Skład tej sukienki to pół na pół len i wiskoza. Jednak ten len jest bardzo szorstki i on mnie naprawdę drapie. Ta sukienka nie ma nigdzie podszewki, więc czuć ten materiał drapiący. Jeżeli jesteście <laughs> wrażliwe, tak jak już mówiłam, to tą sukienkę jest najbardziej czuć z tych wszystkich, które miały w sobie len w tym dzisiejszym filmie. Ta najbardziej drapie. Nawet przejeżdżając tak dłonią po tym materiale, ja czuję takie jakby delikatne, czuję te włókna, jakby to były takie trochę drzazgi wręcz, jakby to było takie, wiecie, niewypolerowane, niewyszlifowane drewno, no takie mam wrażenie. Wszędzie ta sukienka drapie. Trzeba by było nałożyć coś pod spód, najlepiej jakąś halkę po całości, albo przynajmniej bluzkę, żeby chociaż tutaj, gdzie ona bardziej przylega do ciała, była czymś właśnie od tego ciała oddzielona. A tutaj, gdzie już się troszkę rozkloszowuje, gdzie aż tak mocno nie dotyka ciała, no to tutaj <laughs> ewentualnie można sobie darować. No i ja tą sukienkę zamówiłam właśnie tak do noszenia na co dzień, żeby mieć taką sukienkę, którą można nałożyć i po prostu sobie wyjść gdzieś na miasto na zakupy. Jednak ten materiał, mimo tego, że jest naturalny i powinna być to zaleta tej sukienki, no to dla mnie ją niestety skreśla. <laughs> Źle bym się czuła, nawet nakładając coś pod spód, myślę, że gdzieś tam by mogła mnie uwierać. A poza tym nie podoba też mi się tutaj ta góra sukienki. Mocno moją sylwetkę w tej części poszerza. Te rękawki są takie właśnie szerokie, poszerzające. Trochę mi to nie pasuje, więc z tą sukienką właśnie już nie będę miała dylematów przynajmniej i ją odeślę. Następne dwie rzeczy to top oraz spodnie. Jeansowe spodnie o kroju mom. Ja mam je w rozmiarze 36. One są z bardzo wysokim stanem i mają <laughs> bardzo długą tutaj, długi ten odcinek od kroku do pępka. Jak widzicie, sięgają mi aż powyżej pępka, co jest w porządku, bo ja lubię takie z wysokim stanem spodnie. Są one dla mnie bardzo komfortowe, nie spadają z tyłka. Z tyłu wyglądają tak, są bardzo dopasowane w rozmiarze 36. Są dosyć obcisłe. Ich długość to niestety no takie, nie wiem, 7/8, coś takiego. Sporo przed kostkę mi się kończą. Ja takiej długości w ogóle nie lubię, jest dla mnie po prostu niewygodna. Te spodnie natomiast mają bardzo piękny kolor, właśnie taki ciemny, jeansowy. No i do tego zamówiłam top. Top satynowy, jak widzicie, z przodu jest bardzo zabudowany. On sięga tak właśnie do pępka mniej więcej. Po bokach ma marszczenia, więc po bokach jest taki troszeczkę krótszy i tak się tutaj w łódeczkę taką, w łuk taki się układa. Ten top ma podszewkę, czyli jest właśnie z dwóch warstw uszyty. Ten materiał jest bardzo miły, no taka satyna. Z tyłu ten top ma całe odkryte plecy, jedynie wiążemy go sobie tutaj tymi taśmami na dole w jakąś kokardę. Mi ta kokarda taka średnia <laughs> wyszła, ale na pewno możecie poprosić kogoś o pomoc, żeby zawiązał Wam tą kokardę ładniejszą. Pięknie wygląda z tyłu ten top. Naprawdę bardzo ładnie wyglądają plecy.
Nawet do takich jeansów może to fajnie wyglądać, chociaż ten top jest taki już bardzo elegancki, powiedziałabym. Brakuje tutaj właśnie jakiegoś takiego dekoltu odkrytego, no ale jednak coś za coś. Tutaj mamy zakryte, za to plecy mamy pięknie osłonięte. A ostatnie rzeczy w dzisiejszym filmie to top oraz krótkie spodenki. Zaczniemy od spodenek. Są to spodenki w zielonym kolorze, takim troszeczkę spranym, z bardzo długimi kieszeniami, bo tak jak one mają przeszycia tutaj, te kieszenie, to tak samo <laughs> właśnie te kieszenie są długie aż dotąd. Te przeszycia są takie troszeczkę jakby wytarte, takie troszkę sprane, więc mamy tutaj styl taki troszkę właśnie spranych spodenek, takich jakby starszych. Spodenki z wysokim stanem w rozmiarze 36 są na mnie dobre. Śmieszne bardzo jest to tutaj na zamku, ponieważ one zapinane są na zamek właśnie, ale tu na wierzchu mamy dziurki po guzikach, tak jakby. To akurat mnie bardzo zaskoczyło. <laughs> Rozumiem ten styl takich podartych miejscami postrzępionych spodni, no ale wyszywać, robić dziurki takie tutaj jakby po guzikach, no troszkę to jest dziwne, moim zdaniem. Nie rzuca to się na szczęście za bardzo w oczy, ale trochę dziwne. No z tyłu te spodenki wyglądają tak, są dosyć krótkie, ale jeszcze nie pokazują pośladków na szczęście. Bardzo fajnie wyglądają, powiedziałabym, że są w porządku. No a top oczywiście przyciągnął mnie tutaj wszytymi muszelkami, czyli tym ozdobnym dołem. On ma właśnie pośrodku muszelki, ale też białe koraliki powszywane. Czarny top na podwójnych ramionczkach, które z tyłu się bardzo ładnie krzyżują. No ślicznie to wygląda. Z tyłu mamy jeszcze marszczenie, czyli taki ściągacz, więc ładnie się tutaj ten top dopasowuje do talii. I ja ten top na pewno ze sobą zostawię, ale nad spodenkami muszę się jeszcze zastanowić. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!